Cześć, witajcie na moim kanale. Widzimy się po nawet dwu-trzyletniej przerwie. Niestety trochę sobie odpuściłem to nagrywanie, ale dzisiaj wracam. Jesteśmy nad Odrą, w sumie jeszcze nie, dopiero nad nią idę. Postaramy się dzisiaj złowić jakiegoś bolenia. W trakcie przerwy nagrywania wydarzyło się bardzo dużo fajnych rzeczy, jak i również trochę tych złych. Z dobrych, no to na pewno udało mi się trochę podnieść skilla w tych boleniach, złowić parę życiówek, odblokować ten próg 70. A z tych złych na pewno była to katastrofa na Odrze, o której pewnie sami słyszeliście w zeszłym roku. Na naszym odcinku, na moim odcinku i tak już przed tą katastrofą nie było za wiele ryb. Znaczy ryby były, ale ten odcinek odstawał rybostanem od innych odcinków. Niestety na minus. A teraz po tej katastrofie jest jeszcze gorzej. Mamy 7 albo 8 czerwca, już nawet nie wiem. A ja od maja mam z 15 boleni. Więc nie jest za wesoło. No ale nic, no trzeba walczyć, to jest w końcu nasz dom. Zostało mi jeszcze z jakieś 1,5 kilometra. Pogoda jest dzisiaj bardzo fajna. Duszno, parno, chmurki, nie ma lampy, delikatny wiaterek. Mam nadzieję, że mnie deszcz nie złapie, bo dzisiaj trochę pokropiło. Ale nawet jak złapie, to żeby był taki delikatny i będzie dobrze. Tak jak mówiłem, zostało mi około kilometra do miejscówki. Za dużo czasu dzisiaj nie mam, myślę jakieś 2-3 godzinki. Niestety do samego wieczora nie mogę zostać, ale zawsze warto być nad wodą. Dlatego nie przedłużając, oglądajcie. Masakra, jest tak duszno, że ja na miejsce przyszedłem cały zlany potem. Falka tak rozchodzi. Próbujemy mu tam rzucić.
Ale jest masakrycznie dużo drobnicy. Teraz to mnie zszokował. Oh. Taki bolasek. No, ma może, nie wiem ile. <clears throat> Spróbujmy go odczepić. O, dostał mocno w dziobek. Dobra, bez szczypiec tutaj się nie obejdzie. Gdzie ja mam szczypce? Już, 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 już cię wypuszczam. Szczypce mam tutaj. Dobra, odczepiony. Już wam pokazuję. No, tylko się nie majtaj, kolego. Taki bolasek. Inaczej pokażę. Wyścigówa. Zmykaj. Co najważniejsze, jak holowałem tego bolenia, wydawało mi się, że to była też zagonka. Nie wiem, czy na filmie to będziecie widzieć, ale tak mi się, kurde, właśnie wydawało. O kurde, ale tak się wpiął, że kotwicę aż rozgiąłem sobie tymi szczypcami. Zacedził porządnie. To jest sprawca całego zamieszania.
Patrzcie, jak sobie kotwicę wygiąłem szczypcami. Zmieniam kotwicę i łowimy dalej. No i słuchajcie, udało się złowić jednego bolenia, tak jak widzieliście. Zmieniam teraz główkę. Idę jedną główkę wyżej, zobaczymy, co tam się wydarzy. No ale tutaj jest na razie jeden boleń, który nie daje mi spokoju. Cały czas gania, ja kombinuję, no i nie przynosi to żadnych efektów. Zmieniam kąt podania, zmieniam przynęty, kolory przynęt, prowadzenie, nic. Mam je gdzieś. Dlatego damy tej miejscówce chwilę odpocząć. Wrócimy tu jeszcze, myślę, na koniec łowienia. A tymczasem zabieram Majdan i lecę w górę i zobaczymy, co tam uda się złowić. No słuchajcie, miałem właśnie strzał, ale nie trafił. A akurat kamera była wyłączona. Ale nieduża rybka, wydaje mi się, że też około 50. Może jeszcze powtórzę, bo się nie ukuł. Dobra, postaramy się złowić tego bolasa, co nie trafił w oba. Najpierw trzeba tu w miarę po cichu przejść. Po drugiej stronie się pokazał. Widzę bolenia, jak płynie. O! Wyszedł. Ale on nie był za duży.
Dobra, niestety no, czas na dzisiaj mi się już skończył, dlatego spadam do domu. Mam jeszcze trochę kilometrów przede mną do auta. Bilans na dziś. Byłem jakieś 2,5 godzinki, udało mi się złowić jednego bolenia, zaliczyć jeden nietrafiony strzał, którego niestety nie nagrałem, no i jedno wyjście jakiejś niedużej rybki. Trzy kontakty w 2,5 godziny. Słaby bilans, tylko jedna rybka, ale mam nadzieję, że jutro albo pojutrze, jak uda mi się wyskoczyć, będzie lepiej, coś jeszcze dołowię. A tymczasem żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić subskrypcji. Brakuje nam około 20 do 2000. Dajcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemano.